Jeśli chodzi o przedni dyferencjał, to tak, już Wam pokazuję. Tutaj macie prawe koło. Tutaj. Szukacie sobie półośki najlepiej. Tak jak tutaj widać, mamy półoś i po półosi idziemy. I tutaj mamy wlew. To jest wlew i zarazem spust oleju, bo przedni dyferencjał nie ma, więc odkręcacie sobie tą śrubkę. Tutaj macie chłodnicę, od chłodnicy idziecie po rurkach i tutaj trafiacie na tą śrubę. Musicie tutaj mieć odciągarkę do oleju, ponieważ tutaj nie ma żadnego spustu. Odkręcacie, wyciągacie olej. Około litra mi weszło, około litra spuściłem. Także tak to wygląda. Już Wam tutaj od razu pokażę, jaki kolor miał olej po spuszczeniu. Coś takiego. Zleję troszeczkę, pokażę Wam na białym. O, taki tutaj olej. Żadnych opiłków nie ma, minimalna mgiełka. 260 tysięcy niby licznikowo, ale kto to wie, ile to ma naprawdę. Tak dla porównania. Tutaj Wam pokażę, jaki ma kolor olej świeży. O, proszę. Tak wygląda olej świeży. 75 W90 lałem z normą GL4. I to jest właśnie wymiana w przednim dyferencjale. Tak to wygląda.